Witam Was wszystkich serdecznie. Powoli kończy się okno transferowe w Polsce, ale kluby z Ekstraklasy dalej dokonują wzmocnień. W ostatnich dniach potwierdziło się kilka ruchów, no i powstało też kilka plotek transferowych. Ja nazywam się Maciej Skucha, a w tym filmie sporo informacji na temat kilku najciekawszych z nich. Na samym wstępie jednak wielka prośba do Was, zostawcie łapkę w górę, dzięki temu ten materiał dotrze do większej rzeszy odbiorców i przez to naprawdę bardzo mi pomożecie i zachęcam też do subskrypcji, aby kolejnych takich filmów nie ominąć. A teraz przejdźmy już do transferów. Kilka dni temu nowym zawodnikiem Jagiellonii Białystok został Edi Semedo, który został wypożyczony z cypryjskiego Arisu Limassol do końca tego sezonu. Ten 25-letni prawy skrzydłowy jest Wam pewnie bardzo dobrze znany z ekstraklasowych boisk, gdyż jesienią 2023 roku występował dla Radomiaka Radom, no i w barwach drużyny z Radomia rozegrał 18 spotkań, strzelił 4 bramki, no i tym właśnie zapracował sobie na transfer do cypryjskiego zespołu. W poprzednim sezonie czasem grał w pierwszym składzie, a czasem wchodził z ławki rezerwowych, no a w tej kampanii już był takim etatowym zmiennikiem, rozegrał zaledwie 377 minut, no i pewnie szukał zespołu, do którego mógłby trafić na wypożyczenia, by po prostu grać więcej. Finalnie trafił do Jagiellonii Białystok, łącznie dla Arisu Limassol rozegrał 35 spotkań, w których strzelił 2 bramki i zaliczył 4 asysty. W czym się wyróżniał? W poprzednim sezonie był przede wszystkim piłkarzem, który bardzo, ale to bardzo często dryblował, średnio 7,1 razy na 90 minut, co było siódmym wynikiem w lidze cypryjskiej. Do tego często wrzucał, no bo średnio 5 razy na 90 minut, drugi wynik na Cyprze. No i też dobrze odnajdywał się w polu karnym przeciwnika, średnio notował 4,7 kontaktów z piłką w polu karnym rywala na 90 minut, co było trzecim wynikiem w lidze, no ale przede wszystkim był piłkarzem, który w pojedynkę potrafił zrobić różnicę na skrzydle. Jagiellonia pewnie chciała trochę wzmocnić rywalizację na skrzydłach, na prawym jest oczywiście Pietuszewski, no i przede wszystkim Miki Villar, na lewej flance jest oczywiście Hansen i Czurlinow, no a Edi Semedo to piłkarz, który równie dobrze może zagrać na obu tych pozycjach, no i może troszeczkę Jagiellonii pomóc w łączeniu pucharów z ligą. Oczywiście w samych pucharach Jadze nie pomoże, no bo termin na rejestrację piłkarzy do Ligi Konferencji Europy już minął, natomiast jest to piłkarz, który będzie stanowił ważną część głębi składu Jagiellonii w Ekstraklasie, zna Polskę, zna Ekstraklasę, też potrafi zrobić różnicę w pojedynkę, także wchodząc z ławki rezerwowych może być ważnym elementem Jagiellonii Białystok podczas rundy wiosennej. No i kto wie, jeśli sprawdzi się w drużynie mistrzów Polski, to być może ta postanowi go wykupić. Wzmacnia się również Widzew Łódź. Nowym zawodnikiem drużyny Serca Łodzi został Peter Therkildsen w ramach wypożyczenia do końca tego sezonu. Jest to dosyć wysoki, no bo mierzący 1,90 m wzrostu duński prawy obrońca, który ma 26 lat, no a jego wartość rynkowa według portalu Transfermarkt wynosi 350 tysięcy euro. Karierę rozpoczynał oczywiście w Danii, później grał w Norwegii, a przed rokiem trafił do szwedzkiego Djurgården, z którego właśnie teraz trafia do Widzewa. W poprzednim sezonie był jednak tylko uzupełnieniem składu w szwedzkiej drużynie. Na krajowym podwórku rozegrał tylko 16 spotkań, no ale tylko 6 w pierwszym składzie. Do tego dołożył też 6 meczów w Lidze Konferencji Europy, 2 w fazie ligowej i 4 w eliminacjach, no ale właśnie zwykle w roli zmiennika. Łącznie podczas całej swojej piłkarskiej kariery uzbierał 96 spotkań w lidze norweskiej, w której zdobył 9 bramek i zaliczył aż 17 asyst. Ma też na koncie 30 meczów w lidze duńskiej, no i 13 właśnie w lidze szwedzkiej. W czym się wyróżniał w 2024 roku? Gdy już grał, no to sporo pracował w defensywie, notował średnio 9,7 pojedynków defensywnych na 90 minut, co było szóstym wynikiem w całej lidze szwedzkiej, no i wygrywał 68% z nich, co było niezłym wynikiem. Do tego dobrze wykorzystywał swój wzrost, wygrywał 67% pojedynków w powietrzu, co było dobrym wynikiem. No a jeśli chodzi o aspekty ofensywne, no to celność jego wrzutek wynosiła 36%, co było też niezłym wynikiem. Natomiast grając w Szwecji miał nieco więcej zadań defensywnych, grając w Norwegii nieco częściej podłączał się do ofensywy, wtedy uwypuklał swoje atuty ofensywne. Jest to piłkarz, który bardzo lubi grać właśnie przy linii bocznej, lubi podłączać się do ofensywy, także Widzewowi może pomóc nie tylko w obronie, ale też z przodu. No a Widzew potrzebował prawego obrońcy, kontuzjowany jest Kastrati, też pewne problemy zdrowotne miał ostatnio Krajewski, no i w ostatnim czasie na prawej stronie obrony grał Kwiatkowski, nominalnie środkowy obrońca, który też jeszcze nie ma zbyt wielkiego doświadczenia na poziomie ekstraklasy, także takie wzmocnienie Widzewowi było potrzebne na wczoraj. Sam Therkildsen na papierze wygląda przyzwoicie, może to nie jest jakaś bomba transferowa w ekstraklasie, no ale takie solidne wzmocnienie myślę, że jak najbardziej. Zobaczymy, ile czasu będzie potrzebował, aby wrócić do optymalnej dyspozycji, no ale jeśli mu się to uda i będzie dobrze spisywał się wiosną w Widzewie, no to drużyna z Łodzi może go też wykupić. Po zmianie właścicieli ofensywę transferową rozpoczęła też Pogoń Szczecin. Nowym zawodnikiem portowców został Reyner, który podpisał kontrakt do czerwca 2028 roku. Ten 21-letni Brazylijczyk może zagrać na skrzydłach, no i też jako napastnik. Mierzy 1,74 m wzrostu, jest piłkarzem lewonożnym, a jego wartość rynkowa według portalu Transfermarkt wynosi 1 000 000 euro. Swoją piłkarską karierę rozpoczynał w wielkim brazylijskim klubie Nobo w Santosie, w barwach którego zadebiutował w wieku 16 lat. Natomiast ta jego przygoda z biało-czarnymi też nie była fantastyczna, nie trwała zbyt długo, no bo zagrał w Santosie tylko 8 spotkań. W marcu 2024 roku Reyner trafił na drugi poziom rozgrywkowy w Brazylii, a konkretnie do Guarani. Tam rozegrał tylko 3 spotkania, no i w sierpniu rozwiązał umowę i od tego czasu był wolnym piłkarzem. Łącznie podczas całej swojej piłkarskiej kariery uzbierał 11 spotkań na seniorskim poziomie, bez bramki i bez asysty. Ma też na koncie 10 oficjalnych meczów juniorskich z 3 golami, no i też był młodzieżowym reprezentantem Brazylii do lat 16. W tej kadrze rozegrał 4 spotkania. Czym się wyróżnia? Przede wszystkim jest to piłkarz, który bardzo często szuka uderzenia, średnio uderza 3,6 razy na 90 minut z dobrą celnością, no bo wynoszącą 48%. Też całkiem często drybluje, średnio 3,6 razy na 90 minut, jak to Brazylijczyk. No i też dobrze odnajduje się w polu karnym przeciwnika, notuje średnio 3,9 kontaktu z piłką właśnie w szesnastce rywala na 90 minut, także dobrze odnajduje się w polu karnym, no i też piłka przy nodze mu nie przeszkadza. Jest to jednak piłkarz o kruchym zdrowiu i myślę, że najlepiej świadczy o tym fakt, że ma dopiero 21 lat, a już dwa razy zerwał więzadła krzyżowe. Obecnie będzie trenował z drugim zespołem Pogoni Szczecin, natomiast tak docelowo ma dołączyć do pierwszej drużyny. Na pewno jest to piłkarz, który posiada naprawdę spory talent, co widać na pierwszy rzut oka, oglądając różne kompilacje z jego udziałem, do czego zresztą serdecznie zachęcam. Natomiast pytanie, czy na pokazanie tego talentu pozwoli mu zdrowie, no bo to był jego jeden z głównych problemów w ostatnich latach. Ofensywę wzmacnia również Widzew Łódź po dołączeniu prawego obrońcy Therkildsena do drużyny trenera Myśliwca. Według informacji Tomasza Włodarczyka ma dołączyć ABDALLAH GNING. Ten senegalski napastnik ma 26 lat, jest dosyć wysoki, no bo mierzy 1,85 m wzrostu, jest piłkarzem prawonożnym, a Transfermarkt wycenia go na 550 tysięcy euro. Do Europy trafił dopiero w 2022 roku, konkretnie do czeskiego Vlasim, w barwach którego na drugim poziomie w Czechach rozegrał 14 spotkań, strzelił dwie bramki, zaliczył 3 asysty i zapracował sobie na transfer pięterko wyżej. Trafił do FK Teplice, w barwach którego w tym sezonie w 17 spotkaniach strzelił 5 bramek, no a łącznie w czeskiej ekstraklasie uzbierał już 59 spotkań z 13 golami, 5 asystami, natomiast ostatniego gola w lidze zdobył dopiero w październiku. Czym się wyróżnia? Przede wszystkim jest to napastnik, który bardzo często uderza, średnio 3,1 razy na 90 minut, co było piątym wynikiem w lidze czeskiej. Też często drybluje, no bo średnio 3,2 razy na 90 minut, całkiem często jak na napastnika. Warto też dodać, że aktywnie pracuje w defensywie, średnio notuje 4,9 pojedynków defensywnych na 90 minut i wygrywa aż 74% z nich, co jest najlepszym wynikiem wśród napastników w lidze czeskiej. Do tego dobrze odnajduje się w szesnastce rywala, notuje w niej średnio 4,8 kontaktu z piłką na 90 minut, co było dziesiątym wynikiem w lidze czeskiej. Natomiast w lidze czeskiej w tym sezonie miał drobne problemy z wykończeniem, strzelił 5 bramek przy współczynniku expected goals na poziomie 6,5, także tych goli mogło być więcej. Widzew oczywiście napastnika potrzebował po odejściu Imada Rondicia, przynajmniej takiego do rywalizacji. Są oczywiście Hamulić i Sobol, natomiast nie są oni zbyt bramkostrzelni i może Gning goleadorem też nie jest, natomiast coś u naszych sąsiadów postrzelał, także zobaczymy, jak sprawdzi się w Widzewie. Wczoraj miał przechodzić testy medyczne przed transferem do Widzewa, ma podpisać kontrakt do czerwca 2026 roku z opcją przedłużenia o kolejny rok, także być może gdy oglądacie ten materiał, no to Gning jest już nowym zawodnikiem drużyny z Łodzi. Dajcie oczywiście znać w komentarzach, co wy sądzicie na temat tych transferów, z chęcią poznam waszą opinię na ich temat. Kończy się okno transferowe w Polsce, sporo dzieje się na rynku transferowym obecnie w naszym kraju, także pewnie wkrótce pojawi się kolejny taki film. No a zatem serdecznie Wam dziękuję za uwagę, zachęcam do zostawienia łapki w górę, zachęcam do subskrypcji tego kanału. Za wszystkie łapki w górę i subskrypcje serdecznie dziękuję. Maciej Skucha, kłaniam się nisko, do zobaczenia, cześć!